Xiaomi Robot X20 Max, najmocniejszy w swojej klasie. Jeśli szukasz robota ze stacją, który kosztuje mniej niż 2,5 tysiąca złotych, a nadal oferuje świetne funkcje, to Xiaomi jest jeden z najlepszych wyborów, jakie możesz zrobić w tym budżecie. I to nie tylko dlatego, że dobrze wygląda na papierze. Ten model po prostu dowiózł. Zacznijmy od liczb. Moc ssania na poziomie około 8000 paskali. Do tego dwa obrotowe mopy skutecznie wykrywające przeszkody i stacja, która sama myje i suszy mopy. Już sama to robi wrażenie, ale najważniejsze jest to, że funkcje działają w praktyce. X20 Max nie błądzi po mieszkaniu, nie trzeba go ratować pod krzesła, po prostu rusza, sprząta i wraca do bazy. Mopowanie bardzo dobre, obrotowe pady dobrze przylegają do podłoża, a dzięki odpowiedzialnemu dociskowi radzą sobie nie tylko z kurzem, ale i z lekkim zaschniętymi plamami. Użytkownicy chwalą go za skuteczność na płytkach i na panelach i za to nie zostawia smug.